Zadanie ósme. Iloczyn wszystkich rozwiązań równania 2x w nawiasie x do kwadratu minus 9 i następny nawias x plus 1 równa się 0 jest równy. Iloczyn wszystkich rozwiązań równania jest równy. A więc z tego mamy pierwsze rozwiązanie równe 0, z tego rozwiązanie mamy równe 3 i minus 3, a z tego rozwiązanie mamy równe minus 1. Iloczyn jest to mnożenie. A więc odpowiedzią prawidłową będzie 0 razy 3 razy minus 3 razy minus 1. 0 razy cokolwiek daje 0, czyli odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C. Chodzi tutaj o znalezienie w tym zadaniu miejsc zerowych, czyli dla jakiej wartości nasz wielomian się wyzeruje. Wyzeruje się wtedy, kiedy jeden z jego składników będzie równy 0. Tak więc minus 1 zeruje nam ten nawias, bo minus 1 plus 1 to 0. Tutaj trójka do kwadratu to 9 minus 9 też zeruje. Minus trójka do kwadratu to też jest 9, minus 9 zeruje. Natomiast żeby z 2x zrobić 0, po prostu za x trzeba podłożyć 0. I właśnie te miejsca zerowe po przemnożeniu dają nam wynik c równy 0.